Złaź! Złaź stamtąd, ty baranie! No złaź, mówię!
Na kogo ty krzyczysz, Cypis?
No patrz tam, co za osioł! Przez okno patrz! Wlazł tam na drzewo siedzi!
No ale kto?
No kot!
Jaki kot?
Mój kot!
Skąd ty masz kota?
Kupiłem na targu wczoraj. Baba taka przyniosła w torebce foliowej. Mówię, no fajny kot, no wystaje, tak patrzy. Kupiłem, wziąłem, kupiłem. I tyle się nacieszyłem. No patrz, jaki to osioł siedzi tam, nawet nie patrzy na mnie.
No ale po co tam wlazł?
A ja wiem, po co tam wlazł. No wlazł i siedzi.
No dobra, no ale czemu ty kota kupiłeś? Nigdy nie miałeś i skąd ci się nagle taki pomysł wziął?
No mówię, siedział w tej torbie, tak fajnie wyglądał, mówię, kupię, może mi się przyda. No i tyle, się przydał. Przynosisz do domu, żarcie dajesz, a jak dzisiaj żarcia zapomniałem dać, to polazł na drzewo i siedzi. Chodź tu!
No ale to nie krzycz na niego!
No to co mam robić?
No zrób coś, żeby zszedł. Wiesz co, no, najlepiej zadzwoń po strażaków. To oni tam przyjadą i go ściągną, może on się boi zejść.
Co, do strażaków zadzwonić? No przecież oni pożary gaszą. To może ja to drzewo podpalę, co?
No nie, oni przyjadą kota ściągnąć, a nie gasić drzewo.
A no dobra, to czekaj. Pójdę tam, zadzwonię do nich tylko. Halo? Halo? Ty no daj mi normalny telefon, bo tu się karta skończyła. Włącz mi tam na głośno mówiący. Halo, halo! No nic. O! Jest sygnał, jest sygnał.
Dzień dobry, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry! Kota mam na drzewie, trzeba przyjechać i ściągnąć.
A po co?
No bo kot siedzi na drzewie i nie chce zejść.
No jak nie chce, to widocznie nie chce.
No ale ma zejść, bo to jest mój kot.
No a co mnie to obchodzi, że to pana kot? Jak wlazł, to niech siedzi, no to zejdzie.
No ale właśnie mówię panu, że nie chce zejść. Może się boi.
Proszę pana, widział pan kiedyś na drzewie suche liście na jesień?
No widziałem, no co za głupie pytanie mi pan zadaje. No pewnie, że widziałem, każdy widział.
A widział pan suchego kota kiedyś na drzewie?
No, co pan głupka ze mnie robisz? No, nikt nie widział chyba suchego kota na drzewie.
No i właśnie o to chodzi.
O co chodzi?
No koty jak wchodzą na drzewo, to przeważnie schodzą z tych drzew.
No ale ten wlazł i nie chce zejść.
No to w końcu zejdzie. Będzie głodny, to zejdzie.
No ale on nie chce zejść, bo się boi.
Proszę pana, jak pan nigdy suchego kota na drzewie nie widział, to znaczy, że jak kot włazi na drzewo, to w końcu złazi z tego drzewa, bo tak jakby nie schodził, to by suche koty na drzewach zamiast liści wisiały.
Ty widzisz pan? To ma sens. Dobra, to ja czekam. Do widzenia. Ej, wiesz co? Weź no tam taką myszę pluszową i rzuć no tam na to drzewo, może on zobaczy, to zejdzie do tej myszy.
A gdzie jest ta mysza?
Tam gdzieś pod stołem była.
No dobra. To czekaj, ja tam zejdę i rzucę mu.
To leć. Ja będę tu patrzył.
No i co?
No co? Mówiłem, żebyś kotu rzucił, a nie w kota rzucił.
No to zawiało, no i zleciała na bok trochę, poszła.
No i teraz będziesz gonił mi po lesie 5000.
Jakie 5000?
No kot 5000 kosztował. Do lasu uciekł, spadł przecież za płot.
Ale czekaj. Ty za niego zapłaciłeś 5000?
No tak, bo to rasowy.
Od kogo ty to kupiłeś?
No od takiej baby cyganki.
No to ci powiem, że ta baba cyganka sobie na tobie ładnie zarobiła.
Dlaczego?
Bo ten kot, co tam siedział na drzewie, to on się jakiś czas temu u nas w stodole zadomowił. Przecież to nasz kot jest. On już tu był. Ty swojego kota kupiłeś.
No co ty?
No tak. To przecież on tu łaził już po podwórku jakiś czas. Ty cypis, wiesz co? Dobra tam. Ja idę. A ty sobie kup drugiego kota, jak chcesz.